Znajdujemy się w sadzie w miejscowości Łukawa, gmina Wilczyce. Użytkuję opryskiwacz sadowniczy firmy Krukowiak. I coś Państwu chcę powiedzieć na temat opryskiwacza. Co mnie skłoniło, dlaczego ja kupiłem ten opryskiwacz? Kupiłem go dlatego, bo oglądałem dużo opryskiwaczy z innych firm konkurencyjnych, ale doszedłem do wniosku, że ten opryskiwacz po prostu i konstrukcyjnie, i jakościowo przebijał inne opryskiwacze. W tym opryskiwaczu, bo to jest ta konstrukcja z tych najnowszych Krukowiaka, jest nowa kolumna, która ma tak zwany ciąg odwrócony. Bo wiemy, że w tych starszych opryskiwaczach to wentylatory były od tyłu i był problem po prostu z wiosennymi zabiegami, bo się zapychało liściami. Konstrukcja opryskiwacza jest oparta na ramie wykonanej w ocynku. Pompa jest firmy włoskiej Comet, 120 litrów wydatek na minutę. Przekładnia jest dwubiegowa. Zbiornik jest trójbryłowy, to znaczy, że jest główny zbiornik, jest ciecz użytkowa, zbiorniczek mały do mycia rąk i dodatkowy zbiorniczek trzeci jest do płukania opryskiwacza. Dyszel jest tak zwany skrętny, nie ma problemu, jak to się mówi, że się przejeżdża, praktycznie co drugi rząd się wjeżdża i łatwość jest w nawrotach. Na dzień dzisiejszy uważam, że wykonywanie zabiegu nią jest naprawdę dużo lepsze jak tymi tradycyjnymi, które posiadają te normalne wiatraki takie okrągłe. Jestem zadowolony i podejrzewam, że będzie mi służyła dość długo.